Witam serdecznie. Początek dnia. Patrzę tu na to pole i wam pokażę, co przez lornetkę zobaczyłem. Kolega mi wczoraj zadzwonił, że tu na tym polu już wieczorem była chmara dwudziestu pięciu sztuk. Jeszcze, jeszcze któreś nosiły. I patrzcie, taki, taki złamasek. Ale chyba już tu dawno leżał. Bo takie uciapane, a śladów świeżych nie ma widać. Chyba że tam dalej. No ale jeszcze się przejdę i zobaczę. Może jeszcze coś się uda podnieść. Ale na razie trzeba się cieszyć tym, czym się znajdzie. Pozdrawiam wszystkich.